Drobne błędy, na które w ostatnim czasie zwracaliśmy uwagę, zostały w miarę wyeliminowane. No i nie ukrywam, że praktycznie od 2 miesięcy średnio co 2 tygodnie czy co tydzień startuję, można by powiedzieć, bo był taki, powiedzmy, tour Sztokholm, Berlin, Mistrzostwa Polski. Tam jeszcze dodatkowe 200 metrów w finale na 200 grzbietem. Później cały cykl Mare Nostrum i teraz już takie ostatnie zawody kończące ten etap startowy. Więc uważam, że bardzo fajnie jak na zmęczenie jeszcze po chorobie, to po prostu jestem z siebie dumna i za swojego trenera. Czyli ja się koncentruję na sobie. Na pewno fajnie się pościgać z Laurą, bo to jednak jak jest rywalizacja, to jest progres. Czy to mój, czy to Laury, więc myślę, że przy naszym tempie ścigania to możemy naprawdę fajne czasy wykręcić. Ale generalnie koncentruję się na sobie, na najważniejszych imprezach. No docelową jest Paryż, na które zrobiliśmy już minimum. Także no teraz nic, tylko pracować i praktycznie jakieś tam teraz te starty mogę ocenić. Ciężko to powiedzieć, czy w pracy, ale w takim już na naprawdę zmęczeniu startowym.